Widzowie, wreszcie nastała ta chwila, siema. A dzisiaj gram w Blox Fruits. Ale ja dzisiaj wreszcie w tym filmie zdobędę Godhuman Fighting Style. I jakby zastanawiacie się pewnie, co niektórzy, jaki to jest fighting style niby? Się to jest po prostu lepsza wersja Superhuman Fighting Style. No i musicie mieć czterysta mastery. Uwaga, uwaga, na. W sumie po co ja film zatrzymałem? Najpierw na Death Stepie, no. Nie jestem aż tak daleko w sumie, bo brakuje mi dwadzieścia trzy mastery. To będzie ciężko. Ale uda się. Potem mamy czterysta mastery na Sharkman Karate. No lekko więcej mam, bo zrobię wreszcie coś super. Zrobię może jeszcze ten Fire Trade. Zrobiłem Awakened Buddha samemu solo. Wszystko dzięki temu Fighting Style. A robię raid i pokazuję wam dalej. Że następny będzie czterysta mastery na Electric Claw trzeba mieć. Co też mam. Takim tryhardem jestem. Jeszcze będzie trzeba mieć nie dość, że to, że dwa fighting style na czterysta mastery i to są najpierw czterysta mastery na Superhuman. Mam czterysta dwa, bo coś tam chyba robiłem. Oraz ostatni fighting style, na którym trzeba mieć czterysta mastery, to jest czterysta mastery na Dragon Talon. Też trzeba mieć. No, dziwo, został mi tylko Death Step do zrobienia. Ale wszystko to już jest trudne. A nie, to jeszcze nie koniec. Ja potrzebuję pięć tysięcy. Mam ich zdecydowanie za dużo teraz. <laughs> Potrzebuję pięć milionów pieniędzy. Co mam trzy miliony obecnie. Przez to, że musiałem stracić budę i oczywiście pierdoły różne nakupować. I takie tam. No i jeszcze będzie jedna rzecz do zrobienia. Ale ja mam już na szczęście mam o dziwo ogarniętą z grindowania normalnego. Najpierw muszę mieć <clears throat> dwadzieścia magma ore, mam trzydzieści. Ledwie, że tak powiem. Mystic Droplet akurat dziesięć potrzebuję, ja mam dwadzieścia. Dragon Scales jedenaście. I chyba Metal Scrapy dwadzieścia. Także wszystko mam oprócz Death Step.
Także trochę, trochę ciekawe, co się zrobiło. Żeby też nie tracić zbędnego czasu. Mam plan. Wiem, kto najlepiej daje pieniądze. Nie wiem, czy on będzie. To jest jeden z nich. Ups, znalazłem czyjś soul guitar. Sorry, sorry, ja tylko tutaj przechodzę. Jestem... Ja co tylko tu... Ja tu przechodzę. Dobra, chcesz tutaj? Jestem przechodniem z Polski. A czy on będzie teraz? No nie ma go, to jest Beautiful Pirate akurat. Z jego questa się mega dużo dostaje, jakoś pięćdziesiąt tysięcy. No jakbyś miał dwa razy money Game Pass. Nie, nie, to byś chyba grindował tutaj. No czycie już. Ziomuś, no. No ziomuś, no. No ziomuś, nie chcesz no skill. Nie chcesz no skill. Nie chcesz no skill. Chcesz no skill? Tylko nie wiem, gdzie ja jestem. To jest problem. Co, ja się może zmniejszę. Się może zmniejszę. No oczywiście, że muszę spotkać każdego bambika, który niekiedy umie skakać. Wszystkim kiedy umie bić się, to tylko skacząc. Widać, że nie będziesz. Rózgę brat chce dostać. Dobra, widzimy się już na Tiki Outpost. No i jesteśmy na Tiki Outpost. Witam. Szybko poszło. No nie w chwilę. Tarłem. <clears throat> Island Boy. I teraz zrobię bardzo ciekawą rzecz, ponieważ wasz Awaken Buddha może zrobić fajny glitch. O, zrobiłem za pierwszym razem. I jedynie o co w nim chodzi, to musisz idealnie z tego Big Boy moda na tego mini Mike'a wejść, czyli na normalny postaci. Tylko że musisz ten sam się kliknąć na Fighting Style albo na miecz, bo tylko na tych rzeczach działa jedynie. Bo na ganie to by nie miało sensu zresztą. Devil Fruit pff, tak by nie działało przecież. Smy, po co?
I to jest jak zdobędziemy czterysta mastery. Właśnie będziemy grindować w tym samym czasie troszeczkę. Hajsiku, to widzimy się, jak już troszeczkę coś zdobędę. Dobra, teraz przenosimy się z Quest <clears throat> Givera tamtego do Tiki Quest Giver dwa. Ostatnie pięćdziesiąt leveli i do zdobycia. A ważne, że mam Death Step akurat trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć. Yy, nie, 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 to no. Zresztą go pacnę. Sobie. Teraz tak, ostatnie moby. Boom, pierwszy. A, chyba już wiem, jak będę łaził znowu. Rekrutować ciągle. Uwaga. Przychodzi wreszcie Mastery czterysta. Maximum Overheat. Jest rewanż za wszystko. Wind Bullet. Też się pali i robi wrażenie. I Rocket Kick. Sie. Wiem, że ma fire damage, ale wow geniuszu. Um, wow geniuszu. O. To jest super szczerze. Dobra. Jedyne co muszę zdobyć, to jakieś chcę zdobyć półtora miliona hajsu i takie typu quest to chyba będą słabe. Oj. Więc muszę coś zrobić. Mam plan. Nie będę zbyt... Wydaje mi się, że te chesty mogą dobrze wpłynąć, ale spotkać Captain Elephant albo Beautiful Pirate. Zrobić questa. P C.
Bum. Jest Beautiful Pirate. Solo też go łatwo pobić, szczerze. Się dobry eku. Zaczynamy show. Psik może mało zróbmy. Oj, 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 psik, psik. No psik. No zjeżdżasz mi. Zjeżdżaj z drogi. Listener. Przyjedzie listener. Co ja gadam w ogóle, nie wiem. Okay, second phase. To jest metoda na pieniądze, szczerze. Sibis może być lepszy. O nie. Maximum overheat. Tu jest dopiero. Nie, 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 shiftuj się. Ja pier... Dobrze. Ja na ciebie pisiek teraz naskrzeczeć może Beautiful Pirate. Pisiek na ciebie naskrzeczy. Helmet pilota, helmet pilota. I gdzie jest pilot helmet teraz? Ja pier... muszę. Cannot equip my... <sighs> Stary włażę tam i ci... No chyba cię boję.
Co? Nie wyszedł. A spoko, mamy więcej okazji. No ty gnoju. Psik. Rzucę sobie ogień. On w to wejdzie, ja uciekam. No i oczywiście teraz musi nie wychodzić mi. Tak krytyczne sytuacje. Jakie gówno się wpakowałem. Co ty odpierdalasz? Głupku. Czekam, aż się zrobi glitch. To będzie rewanż. Beautiful Pirate to jest rewanż. To jest rewanż, Beautiful Pirate. To nie pomoże, to ja nie wiem co. O co? Na gorsze idzie. Ja pier... Pierdolec mnie trafi zaraz. Się nawet z nim nie pieściłem, poszedłem na Sharkman Karate. Zdobyć. No tak. Nawet nie blisko, tylko Rusza. No cóż, będę grajdował pieniądze teraz. Dziwię się, jak już będę mieć blisko. O, wreszcie się udało w sumie. Szczerze, nie licząc tych przerw, tam, kiedy nie grałem, to chyba nie trwało to jakoś super długo.
Mam, mam pięć milionów hajsu wreszcie najpierw. Musimy jakoś oczywiście przebiec koło nich. Tak nie, to oni trigger na nas i będziemy nieżywi. W sumie idziemy ciekawe. Trochę dobro ma. Spadaj. Stevie, spadaj, ja chcę godhuman kupić. Stevie, spadaj. Stevie, coś mówię do ciebie. Ja pi... O. Jakiś głucholec z niego. Psik. Dobra. Powiem ci coś. Ja pierdolę. Jakiś kupek od razu na mnie idzie. Jak zawsze. E, robię psik, powiem tyle. Bigo, bigo, bigo. To jest free bounty dla ciebie. Jestem cięższym orzechem do zgryzienia. O cholera, jesteśmy zgubieni. Oczywiście śmieć musi robić. Szczerze, jakiś śmieć musi na mnie przyjść, kurde, bo się nudzi w życiu jak zawsze. O, fajnie, że daytime. To pójdę na drugą ręką. W sumie pójdę, bo najlepsza. Przynajmniej tak myślę. Tu idziemy dokładnie. O. Tutaj o. O, jest takie przejście, jest takie przejście. Wchodzimy w nie i schodzimy jak najniżej. Mamy jeszcze smok. I widzowie, to się dzieje. Długo musiałem to robić. A w końcu! W końcu godhuman fighting style. Naprawdę, długo za tym goniłem. Aż w końcu tutaj. Cyk pyk. Bratki już skończyły się. Zabawy ze mną. Teraz tylko wyjść z tych backroomsów, czy jakkolwiek ja bym to mógł nazwać. Jej widzowie, pora wbić masterkę trzysta pięćdziesiąt. No! No nie dużo, no, no, no to, to, to trochę potrwa. Czy na czym najlepiej? Na nubkach! Nie gadaj, to już dwa K damage robi. Samo z siebie, bez mastery. dwadzieścia sześć mastery, łatwo.
Może Empress się pokusi. Hip, ciup, ciup, ciup. Ops. Bądź gotowy. Pierwszą klepę zaraz będziemy mieć chyba. Z bo. Okej. Może nie z bossem? Ale kto powiedział to? To takie rzeczy wygadywał tobie, chłopie. Oczywiście, że Elite Hunter mi jeszcze został. Hydra Island. No to w Hydraul. Proszę bądź na wierzchu, bo ja nie chcę szukać pięć milionów czasu. Oj, nie jest tutaj jak zawsze. Jak zawsze, no. Fajnie jak się tu zjawia. Bo nie muszę robić całego okrążenia po tej mapie jakiejś. Jest całkiem... Aha. Żeby udowodnić jeszcze moją siłę bez Buddha Fruit. No Urban, chodź tu. Chyba że się mnie boisz. Nie w kulkę. Nie dla Urbana. Ja już tak nawalam damage. No patrz. <laughs> On umiera. On umiera. Bambik. Jakiś ten N P C. Myślę, że Kitchen Gun trzeba załadować. I teraz... Nie, ja wiem co zrobię. Ja się nie bawię. Idę na Tiki Outpost. To jest jedyne prawowite miejsce, w którym powinienem siedzieć i grindować obecnie. Że widzimy się, jak już będę mieć pierwsze ability, czyli dwadzieścia pięć mastery. Ty w ogóle teraz ten, może to nie jest sto dwadzieścia pięć, ale zobaczę, jak fajnie jest, gdy robię Buddha glitch. Patrz. Fioletem nawalam. O, jak fajnie. Dobra, mam nowego skilla. Soaring Beast.
Ty, jestem Goku. Chyba będę. Chyba nie chcesz Soaring Beast, co? Naładujmy się. Yeah. Nieładnie tak N P C-cie. Wydłużasz mój cenny czas. O. Ła. O, no stop. Nie było. Średnio. O. Ostatni quest jeszcze. Stop. Tutaj. I cała gra wreszcie przeszedłem. El Champion. Na pewno jest czempionem przeciwko Godhuma to nigdy. Teraz widzimy się na dwieście pięćdziesiąt mastery, co jest jeszcze większe. Dobra, teraz <clears throat> uwaga, uwaga. Heaven and Earth. Szczerze, trzeciego nie chce mi się odblokowywać na filmie, także chyba... A, następną cztery koła. O, Aemon fajny też. Dobra. <laughs> Dobra, widzowie, to by było na tyle. Ja ostatniego skilla odblokuję samemu sobie. Długo ten film trwa, no i co następnego na